Wódka! Wódka musi
Alleluja!
Yeah! Alleluja!
Wódka, wódka, wódka musi być.
Piwo!
Wódka!
Wódka!
Esta, esta!
Piwo, piwo, piwo musi być. Piwo, piwo, piwo musi być. Jak nie ma piwa, moczu bywa. Piwo, piwo, piwo musi być. Jak nie ma piwa, moczu bywa. Piwo, piwo, piwo musi być. Wino, wino, wino musi być. A jak wino, wino, wino musi być. Jak nie ma wina, boli pachwina.
Wino, wino, wino musi być.
Jak nie ma wina,
boli pachwina. Wino, wino, wino musi być.
Strawa, strawa musi być. Strawa, strawa, strawa musi być.
Jak nie ma strawy, nie ma zabawy. Strawa, strawa, strawa musi być. Jak nie ma strawy, nie ma zabawy.
Strawa, strawa, strawa musi być. Tabakiera, tabaka musi być.
Tabakiera, tabaka musi być. Jak nie ma tabaki, to smutne chłopaki. Tabakiera, tabaka musi być. Jak nie ma tabaki, to smutne chłopaki. Tabakiera, tabaka musi być.
Wódka,
Wódka, wódka musi być.
A ja!
Wódka, wódka, wódka musi być.
Jak nie ma wódki, to wódki jest za krótki. Wódka, wódka, wódka musi być. Jak nie ma wódki, to wódki jest za krótki. Wódka, wódka, wódka musi być. Penetracja na ścianie musi być. Penetracja na ścianie musi być. Głęboko. Jak nie ma stosunku, zakłada gatunku. Penetracja na ścianie musi być. Jak nie ma stosunku, zakłada gatunki. Penetracja na ścianie musi być. La, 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 pa, pa, lu, la, la.
Silencio!
A gdy zbierzemy wszystkie elementy do kupy, wódkę, piwo, wino, strawę, tabakę i penetrację,
I zabawę.
wtedy nadchodzi Wałęsa! W L cztery! Nie, żartuję, nie nadchodzi Wałęsa, ani Putin, ani Hitler, nikt nie nadchodzi. Tylko nadchodzi higiena, higiena osobista nadchodzi.
Larwa!
Dlatego ku przestrodze, przestrodze, <laughs> przestrodze, dlatego ku przestrodze zaśpiewamy teraz taką tą przygryweczkę. Czy ty znasz może tekst, młoda dziewczyno? Czy może cię skrzywdziło yy, młode wino? Czysta pochwa, czysta pochwa, czysta pochwa, czysta pochwa, czysta pochwa,
Musi być! Musi być! Musi być! Musi być!
czysta pochwa, czysta pochwa,
Musi być! Musi być!
czysta pochwa, czysta pochwa, czysta pochwa, Jägermeister, czysta pochwa, Jägermeister, czysta pochwa, Jägermeister, czysta pochwa, Jägermeister!
Musi być! Musi być!
Czysta pochwa!
Musi być!
Czysta pochwa!
Musi być!
Czysta pochwa!
Musi być!
Czysta pochwa!
Musi być!
A jak, jak te wszystkie składniki łącznie z czystą pochwą się złożą...
Yeah!
O, czekaj, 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 aha. Czekaj, dobra, przepraszam, namawiają mnie. Wasze zdrowie, słuchajcie, moi mili, nasi mili. Dziękuję, żeście tak tłumnie przybyli. Mimo nie, niedogodnych warunków pogodowych. Dobra.
Czysta woda czyni cuda!
Tradycyjnie, jeżeli któraś z was dzisiaj odbędzie stosunek z gruczołem
Daj wódę między uda!
i nie zajdzie w ciążę, otrzyma od nas pięćset złotych.
Stary!
Raz, dwa, raz, dwa, trzy i
pięćset złotych na dziecko musi być! pięćset złotych na dziecko musi być! Jak nie ma kasiory, to smutne bachory! pięćset złotych na dziecko musi być! Jak nie ma kasiory, to smutne bachory! pięćset złotych na dziecko musi być!
Kto ma więcej, kurwa?
Nie będziemy się przekomarzać.
Kto da tysiąc?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jakiś ksiądz!
Czekaj, czekaj. Kto się zrzuca teraz na imprezę? Teraz jest czas prawdy, kurwa. Zostało tysiąc złotych, żeby się impreza zamknęła. Kto, kurwa, daje? Patrzę po was wszystkich. Tu jest bimber dla was. Są ogóreczki. Przygotowaliśmy dla was śledzie. Wyhodowane na ludzie szybciej wiedź oczywiście.
Kto da stówę? Kto da stówę?
Ja!
Kto da stówę?
Kto da stówę? Kto da
Mamy
Dawajcie, czekajcie.
stówę?
stówę, Piotr, mamy stówę!
Kto da stówę?
Mamy stówę?
Mamy stówę!
Kto, kto dał stówę?
Człowiek!
Ale to od nas ktoś chyba, od tyłu. To nie, to mój brat?
Basista dał stówę.
Nie, nie, nie od nas!
O kurwa, ale tutaj, słuchajcie, z backstage'u dziękujemy bardzo.
Stówę!
Jeszcze dziewięćset złotych.
Ktoś da stówę!
To ja potrzymam.
Kto da drugą stówę?
Dwie dychy, kurwa! Na zamknięcie imprezy, fajnie. Na domknięcie, bo nie jest koniec, bo gramy do rana. Sylwek, trzymaj. Kto jeszcze? Ja mam dla was jeszcze coś, czekaj, oj.
Kto da drugą stówę?
Stuwa!
Kto da drugą stówę?
Dajesz, kurwa!
Kto da drugą stówę?
Jeszcze osiem stów! Ej! Jeszcze siedemset sześćdziesiąt!
siedemset sześćdziesiąt.
Dzięki, kurwa, kto jeszcze?
Ja pierdolę.
Wyjątkowo! Oj, oj, kurwa, i oddawajcie Gruczołowi! Na to musi być!
Kto da stówę?
Złotych na Gruczoła musi być!
Kto da stówę? Kto da stówę?
Jak nie ma kaczory, to smutne bachory!
Kto da stówę?
Pięćset złotych!
Tysiąc złotych na dziecko musi być!
Jak nie ma kaczory, to smutne bachory!
Mały!
Pięćset
pięćset złotych na dziecko musi być.
Teraz mnie odstaw, kurwa. Muszę iść naokoło.
Kto da stówę?
To na stówę temu kluczu pokaże parówę!
Kto da stówę temu kluczu pokaże parówę.
Kto da stówę temu gruczoł pokaże parówę, parówę.
Kto da dwieście, będzie parówa w cieście!
Dzięki.
Kto da trzy paki, zobaczy parówę w krzaki!
A teraz, kurwa, ja mam jeszcze takiego frykasa. Płyta, która nie ma numeru, ale jak e, by ktoś e, chciał
Kto da stówę? Kto da stówę?
Ściepa narodowa będzie bomba atomowa!
umaczaną, umaczaną w pindolu e, Gruczoła płytę The Novorodkens i pod pachami i z językiem. Dwie stówy, kurwa, są bogaci na sali? Słuchajcie, nas to wami.
Kto da?
To nie jest dla nas, to jest dla akustyka.
Tą płytę Gruczoł odtwarzał własną dupą!
To jest dla Kaszubów, to jest dla oświetleniowca. Ludzie. Ostatnie dwie stówy zaśmiew na pachnącą płytę.
Kto da dwie stówy temu gruczonie pokaże parówy?
Dobra, chuj. Gramy dalej. Zawiodłem się na was, bo ja na przykład Gruczoła z, y, zapachy lubię. Dobra, następny numer.
E, to idź.